Uwielbiam wygrywać 0-1 na hali. Jest to najlepszy wynik dla mnie na świecie. W mojej ocenie dwie bardzo wyrównane drużyny. Tak naprawdę niestety nie chciałem tego powiedzieć na głos w szatni, ale to był mecz do jednego błędu, takie jest moje zdanie. Dwie bardzo konsekwentne drużyny, które no, do końca jakby były przekonane o swoich atutach i te atuty próbowały wykorzystać. Wydaje mi się, że bardzo wyrównana pierwsza połowa. Druga jednak mi się wydaje, że mieliśmy więcej sytuacji strzeleckich. Bardzo dobra dyspozycja Kevina. Trochę z Kevinem jest jak w loterii. Kiedy ma dobry dzień, to bardzo trudno mu strzelić i z mojej perspektywy ten mecz dzisiaj się zdarzył. Natomiast Tomek Lutecki no, zrobił to, co trzeba było <laughs> zrobić. Trzeba było przegwałcić tą piłkę i po prostu ją wsadzić byle czym do bramki. Wygrywamy, cieszymy się, idziemy dalej i staramy się jakby realizować dalej ten nasz pomysł na futsal i to jest dla mnie najważniejsze.
Wygrywamy dzisiaj, dla nas najważniejsze są 3 punkty. <laughs> Wynik, można powiedzieć, nie futsalowy, ale jakby jak ktoś zobaczy skróty, czy oglądałby cały mecz, to do przerwy już mogło być z 5-2. My mieliśmy 4 sytuacje sam na sam z bramkarzem. W drugiej połowie też pierwsza zmiana, mamy dwie setki od razu. Toruń też miał, no ale mi się zdaje, że zasłużyliśmy na to jednobramkową wygraną. No i nic, Toruń jest taką drużyną, z którą my będziemy bili się i tam wieloma innymi o miejsca, powiedzmy tam 6, 6-10, 6-12. Także dla nas to jest bardzo wartościowe zwycięstwo. Nic, no pracujemy dalej i mam nadzieję, że będziemy się piąć w tabeli, bo jednak z tą górą tabeli przegrywamy dosyć, dosyć wyraźnie, ale takim meczem jestem podbudowany, bo rzadko się zdarza na zero z tyłu. Chwała Bartezowi, chwała nam wszystkim za ten mecz. No i jedziemy dalej.
Uważam, że to był dobry mecz. Mieliśmy swoje sytuacje, wiemy, co robimy i właśnie to robimy. Poziom gry był bardzo dobry, bardzo wyrównany. No, sytuacja jest taka, że w 36 minucie czy 37 zabrakło koncentracji. Ten jeden ułamek sekundy niestety drużyna przeciwna wykorzystała. No i odjeżdżamy bez punktów.
Ciężko coś powiedzieć w sumie na gorąco o tym meczu. 36 minut gramy dobrze, mamy swoje sytuacje, stwarzamy sobie sytuacje. Gdzieś nie potrafimy ich wykończyć. Przeciwnik strzela nam bramkę, gdzie jesteśmy zdekoncentrowani, nie może nam się coś takiego przydarzyć. Musimy wykluczyć takie błędy, być skoncentrowani do końca w meczu i tyle, strzelać to, co mamy i punkty przyjdą.